Moi drodzy, razem z Juli podjęliśmy decyzję o adopcji Bobo. Nie, absolutnie miniaturka i tytuł tego filmu nie kłamią. Smark, czyli Bobżdyl, jest absolutnie nie do wytrzymania, więc stwierdziliśmy razem z Juli, że go wychowamy. Dobrze mówię? Że normalnie go adoptujemy.
Tak, wychowamy go, dlatego teraz zbieram kurczaki dla niego.
Będzie do ciebie mówił mamo, do mnie będzie mówił tato i słuchajcie, my, jako że w ogóle w moim tutaj domku z Juli przygotowaliśmy mu nawet pokój dziecięcy, to go adoptujemy i spróbujemy wychować. Oczywiście Bobo jeszcze o niczym nie wie, ale raczej za wiele do powiedzenia nie będzie miał, bo ewentualnie wezmę kraty i po prostu go zamknę w pierdlu. Dobra, Bob, słuchaj, tego dobrego już naprawdę mamy, jakby kończymy to. Powiem ci tyle, my razem z Juli musimy cię adoptować.
A co się wydarzyło?
Jakby ja nie żartuję, nie, naprawdę, jakby ja wiem, to brzmi, ej nie, to wiesz, to brzmi trochę tak, jakby stary upadł na łeb, na weselu, trochę, wiesz, tam fiknął koziołka, tak, ja wiem, ale nie, my nie żartujemy.
Trzeba cię wychować, bo jesteś niereformowalny.
Ty zostajesz adoptowany przez Abrę i Juli.
Ej, ty się cieszysz? Jesteś zadowolony?
Co, nie podoba ci się? Czy ci się właśnie podoba? Ty.
Takich starych mieć jak wy, to tak jak stale.
No ja wiem, to jest najlepsze, co można Aha, czyli negatywnie, tak?
Ale patrz co... O.
Czyli
Nie, ona ma kurczaki
Patrz, co mam dla ciebie, patrz, patrz!
Ale my nawet pokój dziecięcy przygotowaliśmy.
jeszcze! Ja stąd idę, no normalnie.
Nie, my mamy dość twojego zachowania. Ty jesteś, ale nie no,
Ale żebyś miał co jeść! Ej, odleciał.
O.
smarkacz, wracaj tutaj. Nie, no jak ja cię tutaj złapię tą elytrą, stary, to ty po prostu rozklepany będziesz.
Okej, to ja poczekam na dole.
Będziesz tak klepany. Chodź tutaj, chodź tutaj, zostajesz adoptowany, żebyś w końcu weszedł na ludzi.
Ale nie, ale zwariowaliście.
Bobżdyl, ty masz dwie szare komórki, które...
Ty, Abela?
Nie, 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 nie.
Nie, wiesz co ci powiem?
Wprowadzamy pierwszą zasadę.
Powiem ci tylko tyle.
Jak ojciec mówi, to syn siedzi cicho, dobrze?
Leż te kurczaki, nie!
Ej, ale słuchaj, musisz mieć zbilansowaną dietę, żebyś w końcu
Ale ty starym, żebyś
Ale matka,
przestał nosić takie gacie.
zwariował.
matka, ty zaraz mu dasz te warzywka czy coś tam. A, bo ty kurczaka chcesz mu dać.
Oho.
Ale to chyba nie jest najlepszy pomysł, bo on lubi kurczaki, wiesz?
No, surowego.
Ziemniaki są najlepsze.
No, ale musi jeść coś innego.
Ty, synu, wracaj tutaj. Od dzisiaj mówisz do mnie ojcze, do Juli mówisz mamo, tak? Nie, wracaj tutaj w tym momencie. Smarkacz, wracaj tutaj, bo dostaniesz szlaban.
Pijany jesteś chyba jakiś.
Zaraz się...
Stary wrócił normalnie z pubu i wymyślił jakiś...
Nie mówisz do mnie Jak wrócił z pubu? Jak ja z pubu żadnego nie
No, wróciłeś i mnie
Ty!
wróciłem?
zostawiłeś z
O, a
No jak?
dzieckiem.
powiedz mi, Juli, to będzie też...
O czym wy w ogóle mówicie? No uwzięła się jedna baba z bobsztylem naraz, no.
<clears throat>
Co?
Juli, to będzie taki stary, co pójdzie po mleko za 10 lat?
Ej, nie, ja nie będę wychodził po mleko.
<laughs>
Nie będę wychodził po mleko, to Juli będzie robić zakupy z mlekiem, żebyś
O, ty!
No pewnie, no pewnie.
nie powiedział, że wrócę za dziś.
Kurą domową!
I tak, tak.
Ja nie wierzę, co za smarkacz. Ja już nie chcę, żebyś był moim synem, rozumiesz?
<clears throat> Nie chcesz?
Już nie.
Ej, a zamknijmy
Już się wypieram.
No to ja idę, pozdro.
go, zróbmy mu taki domek i zamknijmy go tam, żeby nie wyłaził.
Dobra, zrobimy mu areszt w takim razie. Skoro on
Tak,
Mamo!
ma niewyparzoną gębę,
domowy. Chodź, masz szlaban.
Mamusiu!
masz szlaban.
Kupa!
No i zrobił kupę, no. Ja go nie przebieram, ja nie bawię się w takie rzeczy, to był twój
To mnie przybierze. No
Ale no a kto
pomysł, żeby
dawaj,
ma się bawić?
adoptować dziecko.
atakuj żołnierzu!
A <laughs> żołnierz!
<laughs>
Co?
Co on robi? On chce...
Bobu?
Mamo, tato, kupa!
Podetrzyj go, no pokaż, podetrzyj go.
Dobra, wiesz to może zabiorę tą kupę, co?
Ale ty jeszcze z majciorów tu mi tu wyszoruj.
Wyszoruj go.
Tylko jak coś, to lubię papierek miękki, najlepiej wilgotny.
To wiesz to chodź tutaj do wody, chodź, chodź. Chodź, chodź, tutaj się wykąp, przeczyść tą dupkę.
Dobra. To weź mi tutaj tatusiu
No, wejdź do jeziora.
Ja nie wierzę, nie, to nie był najlepszy pomysł.
gąbeczką, tatusiu gąbeczką pomiędzy...
Tak naprawdę to Bobo ma 70 lat.
Tatusiu gąbeczką pomiędzy dwoma pupkami.
I nie trzeba mu takimi rzeczami pomagać, prawda, Bobo?
O, ale fajnie, ale mam w pupci wodę.
<laughs>
<laughs> Tu jest tą wodę?
Dobra, to jest dziwne. To, dobra, Bobo, chodź, bo słuchaj, my mamy do pokazania ci właśnie na przykład twój pokój, bo w domku zrobiliśmy pokój.
Ale to nie jest żart?
Musimy ci wyjaśnić zasady, bo będą te...
My serio się mamy tego w ogóle.
Nie, naprawdę, my cię tutaj jakby adoptujemy.
No chodź, mamy dla ciebie pokój.
My ciebie tutaj adoptujemy i będziemy szczęśliwą
Chodź, bo...
A ten będę miał kieszonkowe?
rodziną. Będziesz miał kieszonkowe, będziesz miał hajs normalnie, stary, będzie...
Dobra, to ja idę.
Chodź szybko, bo
Czemu?
Nawet pieska kupimy.
matka idzie na paznokcie.
Matka? A to jest ojciec stary.
Karyna idzie, tak? Od dzisiaj będziesz Karyną, co?
Ja idę na paznokcie, nie mam czasu cię niańczyć, więc się pośpiesz.
Będę mógł stary. Ty!
Dobrze, dobrze, to będzie ta mama, która chyba nie chce cię niańczyć. To ja będę cię w takim razie niańczył, no.
A Bela tu jest Walsawski Seba.
Dlaczego jest... Jak jestem Sebą?
No jak ona jest Kalyną, to ty jesteś walsawskim Sebastianem.
Stary, jak... Ale ja nie jestem...
Ty, a mam pytanie, ojciec, gdzie mamy BMW? <laughs>
Aha, bo... że w dresie będę chodził, tak? I będę jeszcze starą betą jeździł.
No.
No wszystko ja... Ty, ale wiesz, że...
Ta, a ja będę tym, Januszem.
Dobrze, synu, wprowadzamy nową zasadę.
Ja, no.
Kierowanie się stereotypami nie jest dobre.
A.
Nie można tak oceniać ludzi.
Aha, to będziemy mieli Volkswagena, tata?
<laughs> Dobra, synu, chodź w takim razie tutaj.
<laughs> Nie denerwuj mnie, bo Jessica uruchomię. Proszę iść do pokoju.
Zapraszam tutaj, zapraszam, moi drodzy, nie, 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 nie.
No, Jessica, wiesz ty córkę macie? Ja nie chcę!
Moi drodzy, zapraszamy, bo brzydyla...
Żadnej córki! Mama mnie bije! Tata, mama mnie uderzyła!
Co ty robisz?
A nic nie zrobiłam.
Nie możesz
Nic nie
Uderzyła mnie mama.
go, nie możesz.
zrobiłam, nic nie było widać.
Od dzisiaj on jest naszym synem.
Nikt nie widział, nikt nie słyszał.
Do tej pory można było go wziąć i go normalnie tutaj, wiesz, się przekomarzać z nim.
Boże. Dobra,
Dobrze, zapraszam do
Ej, ojciec,
gdzie on jest?
środka.
zgubiłem się, gdzie wy jesteście?
Zapraszam do... Chodź tą szybą, no.
Ej, a,
Zaczynam
No chodź już.
o.
żałować.
Chodź.
O! Oj, moja noga, boli mnie!
Mamy tutaj przygotowany pokoik. Proszę zobaczyć.
Oj, oj,
No weź skończ tutaj gadać, bo
Złamał nogę, idź go.
oj, moja noga!
zaraz cię... Idziesz do aresztu, idziesz do aresztu.
Eee!
Boże, nie.
Mamo!
Nie, nie.
Idziesz na areszt. Idź, idź do tego pokoju.
Ojciec bije!
I dobrze, zapraszam, zapraszam. Mamy przygotowany pokoik dziecięcy.
No gdzie była? Właź tam.
To jest chyba Jessica pokój, a nie mój.
Ty, ale nie, bo popatrz, mamy tutaj,
Nie mów do mnie po imieniu.
Nie, wiecie co?
ale mamy zabawkę interaktywną.
Ja tu muszę się normalnie... Ej, Abera?
Tutaj, patrz, klika się takie tutaj.
Abera?
Nie, nie słucham cię, ja tutaj przedstawiam.
Ej, co on robi? Chodź tu, chodź tu.
Jak masz problem, to sobie go sam załatw. Ja tutaj pokazuję.
Chodź tu, bo dziecko nam pije.
Mamy tutaj zabawkę interaktywną.
Słyszysz, co mówię?
Co pije? Co pije? Znowu trunki pije. Jezu,
Abera, ja na tego
Twoje schowane trunki przede
Bobżdyl!
trzeźwo!
mną.
To był najgorszy.
Abela, ja na tego trzeźwo! Ja na po prostu ewidentnie Abela na trzeźwo!
Oddawaj ten miód, bo nie będzie kieszonkowego. Oddawaj to.
O
Oddawaj to, bo cię wyjaśnię.
Oj,
Bo cię Ja nie
nie.
ja nie po
wierzę, zabieramy ten miód,
Ja
prostu
zabieramy go, no nie no.
chętnie przygarnę ten miodzik.
trzeźwo!
Nie no, naprawdę. Jezus Maria, to był najgłupszy pomysł na świecie, nie? Trzeba niańczyć jedno i drugie, ona też zabiera. Ty, gdzie on poszedł? Ty, gdzie on śpi? Ale gdzie? Co to jakieś...
Na podłodze gdzieś pewnie.
Kurde, ktoś traktor odpala, czy co? Ty na dole sobie poszedł?
Gdzie on jest?
Ale...
Gdzie on jest? A tam jest na dole.
Tutaj? Ty co, ty w kącie? Bobżdyl, wstawaj.
Czy co się stało?
Ty smarkacz, chodź tutaj szybko.
Łazienka jest zamknięta?
Chodź, smarkacz, ja ci muszę pokazać.
Jak to zamknięta?
Muszę ci tutaj pokazać.
<laughs>
Idź.
Masz tutaj, słuchaj, swoje biurko, żebyś mógł odrabiać lekcje.
No.
Masz tutaj swoje łóżeczko w kolorze niebieskim, no bo jak dla chłopca, tak? Wiadomo, że różowy to bardziej dla dziewczynek, niebieski to bardziej dla chłopaka, chociaż po raz kolejny stereotypy? Raczej nie w tym domu, dobra? Masz tutaj, patrz, swoje książki, masz tu właśnie zabawkę interaktywną, ale patrz, co masz tutaj, bo to jest mega mocne.
Znów to. No.
Patrz, co masz tutaj.
No.
Masz tutaj zjeżdżalnię wodną.
Co mam? O ja cię suna, ojciec z nogi, bo Bobuś leci!
Dawaj, dawaj, młody, wbijaj! Dawaj! Widzisz? Co prawda woda
Ale poleciało.
Ja nie. Kiedy żeś mu zrobił ten basen?
jest trochę zamrożona, ale co, matka, spoko, nie?
Ale fajne. Ty, jest lasce.
Spoko.
No spoko, jakby jeszcze go tu zamknąć, byłoby super.
Dawaj, młody, dawaj, młody, wbijaj. I w ogóle potem, młody, my będziemy w piłę grać, my będziemy auta reperować, rozumiesz?
No. Ło. Ty, ojciec, lecę, trzymaj gatcie.
Co? Ale jak gacie? Ale jak gacie? A co ty? Ty kurde, bo go wywaliło na orbitę jakąś, ty wracaj, młody.
A ja też se zjadę.
Ty, ojciec, to jest niebezpieczne dla dzieci.
Dobra, nie, młody, patrz, co zrobimy, patrz, co zrobimy. Matka, odejdź.
No.
Zabuduj mu to kratą i go tam
Matka, odejdź, musisz odejść.
Matka.
sadźmy.
Tak, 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 patrz, zrobimy coś takiego i o, teraz spróbuj na tej elytrze, to się nic nie stanie.
Dobra.
Nie powinno się...
Teraz się ani zęby nie złamę sobie.
Tak, nie...
Ja będę asekurować z boku i popijać miodek.
No dawaj, nie powinno się już nic stać. O, widzisz?
Ło! Ty, jeszcze raz chcę, ale to jest koksuwo.
Jest git! Dawaj, jest git? I widzisz? Starzy też mają tutaj luz.
Ty, jeszcze raz, ale to lubię.
Jesteśmy dobrymi rodzicami, nie? Ale powiedz, że jesteśmy dobrymi rodzicami.
Trzymaj kciuki.
Nie powiesz...
Ale z ciebie dobry tata! <laughs>
Czy my właśnie tak jakby...
To było na tyle z naszego rodzicielstwa.
Wiesz, bo nam mogą odebrać prawa rodzicielskie teraz, nie?
No chyba tobie, to ty żeś to zbudował.
Ale to on się rozbił, nie ja.
Ale teoretycznie dziecko powinno zostać z matką.
Nie, no wy starzy po prostu zwariowaliście.
Dobra, Bobrzy, bo ja słyszę, że ty tutaj... Ja słyszę, że...
Taka zabawa dla dzieci.
A!
Nie, ja słyszę naprawdę w twoim głosie gniew.
Nie, no po prostu masakra.
My musimy to jakby trochę spacyfikować. Dobrze, chodź tutaj, Bobżdyl, chodź, podejdź tutaj.
Trzeba cię utemperować.
Wymienimy ci przede wszystkim gadki. Od dzisiaj mamy nową zasadę, że w tym domu nie chodzisz na golasa.
O.
Bierzesz tutaj, proszę, swoje porty i je zakładasz, dobrze?
I. Dobra.
Zakładaj port. Dobrze, pierwsza zasada. Gratuluję. Dobrze, ustalamy kieszonkowe. Kieszonkowe będziesz dostawał w wysokości jednego diamenta dziennie.
O.
Dobra?
Nie, to nie chcę.
Dobra.
Słuchajcie.
Ej, dajmy mu jednego dirta, co?
Dobra.
Będzie nas taniej.
Dildo!
32 dirty dziennie.
Fajnie.
32 dirty, jeżeli jesteś grzeczny, a jak nie będziesz grzeczny, to 5 dirta.
Ile? Dobra.
Dobra?
O, dobra, będę grzeczny, tatusiu.
No i super. Po raz teraz kolejny musimy jakby trochę porozmawiać o kwestii żywieniowej, bo słuchaj, ty jesteś same kości tutaj. Nie możesz samych ziemniaków tutaj jeść.
Zdrówko.
Nie ma czegoś takiego.
<laughs>
Zabierz mu to!
Kończymy z miodem.
Dawaj.
Kończymy z tym. Kończymy z tym! Wracaj tu, bo nie dostaniesz dirta!
Nie no, nie no.
100 lat,
Ej, nie, on się
On jest
niech
nawalił?
ewidentnie po tacie.
żyją, żyją nam, a kto rodzice? 100 lat, 100 lat i zdrowie pięknych pań.
Po tobie, po tobie.
Aha, dobrze, dobrze. W takim razie, słuchaj, Bobo, powiedz mi tak.
Zdrowie subskrybentów, wszystkich naszych widzów kochanych.
Jakie są pokarmy w Minecrafcie? Powiedz mi, jakie są pokarmy w Minecrafcie?
Miód i ziemniaki. A propos
Dobra.
Nie, będziesz miał, zobacz.
ziemniaków, kto wziął moje ziemniaki?
A czy możesz się...
Kurczaka i mięso.
Nie, no się,
Zostaw ten kurczak, matka, no!
No niech je mięso!
Daj mu jakieś inne no i będzie teraz płakał. Chodź, patrz, patrz, patrz co mam, patrz co mam.
nie, no po prostu jak?
Bierz to.
Nie, to też jest niedobre.
Masz to jeść.
Jedz.
Nie.
Masz to jeść.
Nie będę, ja nie lubię.
Masz jeść.
Ja chcę ziemniaki.
Dobrze.
To ja zjem.
Mama!
To w takim razie chodź tutaj,
Mama, głodny jestem, daj mi ziemniaki,
No to masz!
Bobżdyl, chodź tutaj do mnie.
mama, ziemniaki.
Chodź, Bobżdyl, bo dostaniesz karę.
Dobra, masz ziemniaka, chodź.
Dobra, idę.
Chodź tutaj, Bobżdyl.
Ja się słucham mamy, bo mama
Ustalimy inną.
Masz ziemniaka.
mi daje ziemniaki.
Bobżdyl, ustalimy trochę inną tutaj w takim razie zasadę.
Gdzie ty jesteś?
Zapraszam tutaj na dół do mnie.
Ale gdzie ty jesteś? O, tu stary.
Zapraszam na dół. Zapraszam.
I co ty robisz? Na mamę?
Chodź tutaj.
Klatkę?
Wchodź tutaj. Wchodź tutaj, Bobżdyl.
A mama pójdzie ze mną?
No chodź, będziesz miał tam zabawkę. No idź.
Nie pójdzie. Wchodź do środka.
Ej, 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 ale ja się sam zamknę.
Wchodź do środka. Dobrze. Jesteś zamknięty. W takim razie słuchaj.
<laughs> No.
Teraz będziesz mnie słuchał. Ustalamy, że możesz normalnie funkcjonować i się bawić w godzinach do 21.
Mhm. Mama kupa!
Ja nie przebieram.
Jezus Maria, nie wierzę. Ja nie przebieram tym razem.
Ty, ojciec,
Do 20...
Ja nie przebieram.
żołnierzu, już ci
Do
Niech żyje w swoich.
dupsko przedstawiam.
21, rozumiesz? O
Masz, ojciec.
No rozebrał się, załóż.
21 myjesz się... No załóż to.
Pupę mi tutaj szybko wysmarujcie jakimś żelem, bo mnie piece.
Dobra, masz, zabieram to, no.
Żelem.
Dobrze, do 21.
Weźcie mi dupsko wysmarujcie jakimś bambino kremem, bo po prostu nie daję rady.
Potem siedź cicho, jak ojciec mówi, rozumiesz to? Rozumiesz
Nie, ja
Ale krem
to?
już żałuję tej adopcji, a my
Babino na dupsko!
No nie, no ja też żałuję, to jest 11 minut, a
podpisaliśmy w ogóle jakieś papiery?
Na dupsko krem
nie, no póki jeszcze nie podpisaliśmy, to może
No to jak nie
Bambino.
zrezygnujemy z tego, no.
podpisaliśmy, to idźmy stąd i go tu zostawmy, tak.
Raz, dwa, trzy, bo mnie swędzi.
Dobra, Bobżdyl, słuchaj, do 21. Potem się myjesz, myjesz ząbki i normalnie idziesz spać, dobra?
Dobra. No.
Dobra. Kolejna sprawa, słuchaj, masz tutaj jedzenie i masz jeść także mięso, bo inaczej nigdy nie będziesz tutaj normalnie dużym, wielkim bobżdylem, rozumiesz?
Nie. O, jest, mamusia mi dała ziemniaczki. Dziękuję, mamusiu.
Dobra, kolejna sprawa, mundurek szkolny. Masz nosić ubrania z Abra Teamu, rozumiesz?
O, a mogę poboju
www.abra.ety są koszulki, są bluzy, są stare nawet plecaki i będziesz taki plecak nosić do szkoły, rozumiesz?
Zamów sobie.
O, dobra.
A i niedługo jest kolekcja Abra i Bobo, będziesz mógł nosić tylko to, rozumiesz?
O, to ja będę chodzić babla i bobo.
No i widzisz, choć raz zrozumiał, choć raz.
O.
Po trzecie, będziesz się uczył, bo te dwie szare komórki nie wystarczą ci, bo już mam wrażenie, że one wyparowały.
Jezu, jaki uczynny.
Okej? Nie będzie z nami rozmawiał, rozumiesz?
Ej, on się sam zamknął, on się sam zamknął.
Dobrze, Bobo, w takim razie... Nie, słuchaj.
I dałeś mi kremu, bambinko.
Ustalmy jakieś warunki z nim, bo przecież...
Słuchaj. Kolejna sprawa. Będziemy wprowadzać, że tak powiem, system wynagrodzenia. Takiego, że jeżeli będziesz robił niefajne rzeczy, to za każdą jedną niefajną rzecz, tak jak na przykład teraz to, że w ogóle to robisz, ucinamy
O. Ale jesteście razem ze mną w dniu.
ci z kieszonkowego jednego dirta, rozumiesz? Miałeś 32 dirty, dzisiaj masz już 31. Za kolejne złe rzeczy będziesz miał obcinane kieszonkowe dalej, rozumiesz?
Aha.
I za każdą złą rzecz zabiorę ci jednego kurczaka żywego.
Nie no, matka, nie mów tego.
Nie. Nie, ja po prostu wychodzę, ja idę do kurczaków.
Dobra, a możesz sobie chodzić do kurczaków, ale ja ci powiem teraz tak. Musimy zobaczyć, która jest godzina, bo wydaje mi... Bo Brzydyl, uspokój się. Jest nocka.
Że powinieneś już iść spać.
Co powinieneś zrobić teraz, Bobo?
Idź umyć zęby, gdzie jest łazienka?
Dobrze. W takim razie, stary, tu idź na basen Idź na basen.
Idź na
I
Do
basen się umyj.
stary, w basenie!
basenie?
W basenie sobie możesz...
Matka, co ty do... Nie, to ja już wolę w kałuży siedzieć.
Idź, no zobacz, mamy Jack...
Dobra, możesz iść do kałuży, możesz iść do kałuży.
Nie no.
Mi to obojętne, ale masz umyć, stary...
Cały brudny będę.
Masz
<laughs>
No, będzie w błocie.
umyć teraz, stary, zęby i siebie. Masz siebie też umyć.
Wow, taplam się w bajolku.
Dobra, może być, dla mnie spoko. Kolejna sprawa, będziesz musiał założyć piżamę. Masz jakąś piżamę, czy nie masz piżamy?
Mam piżamę.
No to załóż piżamę.
Dobra, już założyłem.
To jest piżama?
Dobra, niech będzie piżama, idź już.
Dobra, idziesz spać, czy nie idziesz spać?
A zęby gdzie mam umyć? Gdzie szczoteczka?
No już umyłeś, stary, w tym basenie, nie?
No już myłeś w jeziorze, idź.
Mhm, to idę spać.
No, dobra. No to idziesz spać? A, jeszcze kurczaka.
Dobranoc.
Okej.
A czemu w ogóle ja mam łóżko pod schodami?
Dobra, przeniesiemy to łóżko, no już nie pajacuj.
Bo masz na imię Harry.
Dobra, masz
Potter.
Ali?
tutaj, patrz, masz tutaj, jest git?
O, dobranoc, stary.
Dobra. W takim razie zostajesz tutaj. Aha, i on jeszcze stary będzie mówił. Dobrze, zamkniemy go w takim razie, patrz tutaj.
<laughs> Nie, zostaw, nie zamykaj go.
Chodź matka, weźmiemy tej kraty.
A ten, rodzice, co będziecie robić w nocy?
Dobra, Bobżdyl, wiesz co? My będziemy musieli obmyśleć plan, jak ciebie lepiej wychować, bo póki co to nie idzie nam najlepiej, wiesz?
Ja mam nadzieję, ja będę słuchać, czy tam coś się nie dzieje na pięterku wyżej.
I w sumie to się zastanowić, czy nie wyprowadzimy się bez ciebie stąd.
Tak.
No.
Wiesz co, my porozmawiamy w takim razie, ty... Bo... O, już poszedł spać? Ty, no powiem ci, że to nie będzie najprostsza rzecz na świecie.
Tak.
Mam wrażenie, że to była najgorsza decyzja.
Nie, ja nie chcę. Ja nic nie podpisaliśmy, ja się do niczego nie podpisuję.
Nie podpisaliśmy. Właśnie ja myślę, że chyba trzeba będzie go po prostu tam zostawić i my sobie pomyślimy, co jeszcze zrobimy. Moi drodzy, każdy zostawia suba, każdy zostawia dzwonek i wpadajcie na sklep www.abra.yt. Są koszulki, są kubki, oczywiście jest wiele, wiele więcej. Trzymajcie się, elo!